Siema, witam Was w kolejnym odcinku What The Fun. Dzisiaj wyjątkowo skupimy się tylko na polskich artystach. Startujemy z mocnym info, bo trasę koncertową ogłosiła Ewa Farna i na tą trasę czekali chyba wszyscy. I ku zdziwieniu fanów i wszystkich tutaj osób, Ewa ogłosiła kilka koncertów w klubach, a nie jeden wielki na przykład na Tauron Arenie, czego spodziewało się bardzo, bardzo dużo osób. E, Ale myślę, że dla fanów będzie to o wiele wygodniejsze, będą mogli sobie wybrać jedno z siedmiu miast, które odwiedzi, a odwiedzi między innymi Kraków, Poznań, Łódź, Warszawę, Wrocław, Gdańsk i Katowice, a bilety na koncert w Krakowie możecie kupić właśnie u nas na ebilet kropka p l. No i tutaj chyba wszyscy słyszeli, że Ewa wystąpiła u boku Dua Lipy. No i tutaj został wykorzystany mega, mega, mega pomysł. Mianowicie trasa nazywa się Nie ma Lipy Tour, taka gra słów, więc uważam, że marketingowo jest to strzał w dziesiątkę. No i do zobaczenia jesienią na trasie Ewy. Tego chyba nikt się nie spodziewał. Niedawno mogliśmy podziwiać Lanberry, jak świetnie radzi sobie w roli jurorki w programie The Voice, ale teraz zobaczymy ją w zupełnie innym programie, ale jako uczestniczkę i chodzi tutaj o program Taniec z Gwiazdami. Tak, zobaczymy, jak Lanberry poradzi sobie na parkiecie tego programu. A jeśli chcecie nieco więcej dowiedzieć się o Lanberry, to zapraszamy na nasz kanał, na którym znajdziecie wywiad z artystką. Z tego co widziałem, internauci uważają, że ta edycja naprawdę zapowiada się mocarnie i nie dziwię się, też tak uważam, zresztą tak jak poprzednie edycje. Był taki moment przestoju, że no niektóre z nich były bardzo, bardzo średnie i te zapraszane gwiazdy tak naprawdę nie były gwiazdami. Mało kto wiedział, kim, kim są ci ludzie. Także super, że ostatnio udało się im namówić tyle, tyle faktycznie sław, gwiazd, które ludzie kojarzą. No i wiemy, że pojawi się tutaj tak Ewa Minge, Maja Bohosiewicz, Tomasz Karolak, Michał Czarnecki, Katarzyna Zillman, Barbara Bursztynowicz czy Maurycy Popiel. A na siedemnastą edycję Tańca z Gwiazdami nie musimy czekać długo, bo wystartuje ona już jesienią tego roku. Po wyprzedanej trasie po Polsce, która rozpocznie się już za kilka miesięcy, MATA ogłosił wielki koncert na stadionie P G E Narodowym. Zapewne widzieliście już filmy z koncertów Quebo i wiecie, że jego show wyglądało naprawdę spektakularnie. Zaprosił tam wiele gwiazd, w tym Okiego, który skakał z dachu Stadionu Narodowego. No naprawdę działo się i myślę, że tutaj MATA na pewno również zaskoczy fanów czymś specjalnym. E, jeśli jednak rozglądacie się za biletami, no to tutaj nie mam dobrej informacji, ponieważ wyprzedały się naprawdę momentalnie, bardzo szybko. No ale jestem bardzo ciekaw, czy oprócz raperów oraz Dawida Podsiadło czy Sanah znajdzie się taka polska gwiazda, która również wyprzeda Stadion Narodowy, no i w ogóle odważy się na nim zagrać, bo jednak jest to no, ogromny obiekt i często nawet zagraniczne gwiazdy nie potrafią go wyprzedać albo nawet sprzedać tam w połowie, a polskim artystom się to udaje. Pozostając w temacie stadionów, nieustający fenomen Sanah jest naprawdę zaskakujący i niesamowity.
We wrześniu artystka zagra dwa ogromne koncerty na stadionie P G E Narodowym, ale dosłownie niedawno ogłosiła, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wyruszy w całkowicie stadionową trasę koncertową, czyli oprócz tych koncertów na P G E Narodowym wystąpi jeszcze między innymi w Gdańsku, Poznaniu, Wrocławiu, Białymstoku i Krakowie. Także no, są to naprawdę ogromne obiekty, mnóstwo biletów. E, ciekawe, jak to wszystko się sprzeda, no ale myślę, że sanah jak zwykle sobie z tym bardzo dobrze poradzi. A wy dajcie znać, czy słuchacie sanah, czy jeszcze się Wam ona nie znudziła, czy wciąż czekacie na różne nowości od Zuzi. Teraz trochę nowości muzycznych. Vito Bambino powrócił z nowym singlem Americano i prawdopodobnie nie jest to po prostu pojedynczy singiel, a zwiastuje on jakiś zupełnie nowy projekt, bo oprócz tego Vito zapowiedział nową trasę koncertową Americano Tour. Wiadomo, że koncerty wystartują dziewiętnastego lutego i obejmują sześć polskich miast. Vito wystąpi we Wrocławiu, Warszawie, Gdyni, Ostrowie Wielkopolskim, Katowicach i Toruniu. Czy na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Vito wyda nowy album? Zobaczymy. Nowy singiel KIKI, który Sara James od pewnego czasu grała przedpremierowo na swoich koncertach, doczekał się w końcu oficjalnej premiery wraz z teledyskiem. No i tutaj taka ciekawostka, Sara podczas jednego ze specjalnych eventów zaprosiła niektórych fanów do wzięcia udziału w nagrywkach do teledysku. No i faktycznie ci fani pojawili się w tym wideoklipie, także myślę, że dla nich była to naprawdę niesamowita przygoda, a ze strony Sary super gest. Sam utwór KIKI, o którym mowa, zapowiada rozszerzoną wersję ostatniego albumu Sary, Playhouse, który został nominowany między innymi do Fryderyków i zyskał ogromne uznanie wśród wielu krytyków. I tutaj taka ciekawostka, jeden z utworów mógł nas prawdopodobnie reprezentować podczas tegorocznej Eurowizji. No, ostatecznie Sara wycofała się z konkursu, no i się tego nie doczekaliśmy, ale myślę, że kiedyś się to wydarzy, bo zresztą Sara przecież zajęła drugie miejsce podczas Eurowizji Junior i myślę, że idealnie nadaje się do takiego formatu jak Eurowizja. Ostatnio ukazał się również nowy utwór Fukaja z gościnnym udziałem Kacperczyka, Potwory z Szafy. To kolejny singiel, który zapowiada nowy album Fukaja, Znajdź mnie w tym, który ukazać ma się jeszcze w listopadzie. Natomiast w piątek ukaże się nowy singiel dziewczyn zespołu LOR, zatytułowany jest Mario. Jeśli jeszcze ich nie znacie, no to naprawdę bardzo Wam polecam, bo myślę, że będzie o nich jeszcze naprawdę głośno. Chcielibyście zobaczyć musical Quebo Północ Południe na wielkim ekranie? Będzie taka możliwość. Film Quebonafide powalczy o wygraną w konkursie Perspektywy na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Wydarzenie odbędzie się w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego września, także to właśnie wtedy będziecie mogli zobaczyć ten film na wielkim ekranie. Także to by było na tyle w tym odcinku What The Fun. Jak widzicie, trochę dzieje się tutaj u naszych polskich artystów, a my z powrotem widzimy się za dwa tygodnie.